Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego jednego pewniaka extralinię. Patrycja mi zakupiła jedną siedemnastkę i jest jedna linia. I dodatkowo na drugą część mojego odcinka dwa razy szybka, szybkie pięćdziesiąt, gruby portfel, rubinowa, druga pensja koralowa i maxi cash. Także dzisiaj faktyczny, prawdziwy wkład na odcinek to jest czterdzieści dziewięć złotych. No to co, ja biorę się za drapanie, zaczynam od pewniaków, jak to zawsze u mnie, a ty, drogi widzu, zostaw po sobie łapkę uniesioną w górę. Dziękuję z góry dla Patrycji, bo mi taką szczęśliwą zdrapkę dzisiaj wybrała. No, jest dycha, albo i więcej, no ale to jedna zdrapka tylko, a nie więcej. Dobra, zdrapka z numerem siedemnaście, jak już wspomniałem na początku, utworzyła mi się jedna linia, ale zobaczcie jeszcze, nabyłem drogą kupna taki drapak. Także czy będzie szczęśliwy, no to się okaże. Jeszcze nic nim nie drapałem, tą zdrapkę drapałem jeszcze moim trójzębem. Dobrze, pokażę. Sakwa, moneta, którą dodrapuję właśnie w tym momencie i klucz. To tworzy mi, nie klucz, tylko popcorn, przepraszam, tworzy mi właśnie moją wygrywającą linię, ale pozostało jeszcze sporo symboli do zdrapania. Czy się coś uda? Zobaczymy. Słoń będę drapał po jednej, bo tu już jest zdrapka na pewno wygrana, więc nie ma co się śpieszyć. Chyba że do szczęścia ewentualnie. Słonik, więcej słoni nie ma. Kolejny symbol to jest symbol dzwonka. Dzwona, dzwona. Czy jest gdzieś dzwon? Jest tutaj. Dobra, kolejne symbole to są lody i cytryna. Tu mam cytrynę. Lody są tutaj. Raz, lody proszę raz. Tu jest cytryna. I co, gdzie jest jeszcze, gdzie są gdzieś jeszcze lody? Albo cytryna, na dole jest tutaj, widzę cytryna, ale lodów więcej nie widzę. Kolejne, a może teraz spróbuję tak drapać, może zobaczę, bo to testuję teraz na tym odcinku. Księżyc i diament. Jest diament. I jeszcze tutaj jeden, drugi, ale to jeszcze szukam księżyca. Na dole jest również diament, ale księżyców, księżycy nie widzę. Polski język, trudny język, wiadomo. Dobra, po dwa, bo mi się dobrze teraz drapie. Serducho, które oczywiście do Was przysyłam, i łódź ratunkowa. Dobra, serducho, tutaj jest łódź, serducho, łódź, ptak by się przydał. Czy na dole coś jest? Jest jedna łódź i serducho również jest. Dobra, ale był jeszcze dzwonek. Dobrze, widzicie, mówicie, drap, zdrapuj. Sześć symboli pozostało do końca, a moje symbole to arbuz i słońce.
Arbuz i słońce. Jest arbuz. Tutaj jest słoneczko. Słoneczko. Tu było jeszcze serce. Dobrze, gdzie jest arbuz? Tutaj jest arbuz. Tutaj mam słońce. Leżak był? Nie, nie było leżaka. Mogłem go zapomnieć. Nie obraziłbym się na siebie. Biedronka i klapki. Jest biedronka, widzę tutaj. Tu był arbuz jeszcze, biedronka i klapki. Są klapki. Tu jest biedronka jeszcze, klapki. Biedronka i klapki. Więcej <clears throat> nie widzę. I ostatnie dwa symbole, ale to teraz niech będzie jeden. Parasol. Jest parasol tutaj. I więcej nie ma. I ostatni symbol. To jest symbol wiatraka. Nie kojarzę. Był wiatrak i go nie ma. Dobra, sprawdzam, co się kryje pod tą moją jedną linią. A kryje się szalone. Nie, jest więcej. Jest dwadzieścia złotych. No, czyli jestem już dychę na pewno, przynajmniej w tej zdrapce do przodu. Kontrolne to potwierdzają trzy razy D. Zdrapa do wygranych. Teraz przejdę do tych mniejszych zdrapek w kolejności. Szybkie pięćdziesiąt. Nie będę tutaj obrywał. siedemdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt osiem zdrapki. Poszukuję w bonusie pięćdziesiątki albo tutaj trzech takich samych kwot. A co ja mam w bonusie? Jeszcze nigdy nie miałem pięćdziesiątki. Sztabkę złota. I tutaj jest tak, sto złotych główna, cztery złote, cztery złote, pięćset, pięćset, no, dwa złote, sto złotych i dwa złote, czyli nie ma, nie ma nic. I jeszcze jedną mam taką zdrapeczkę. Bonus, w bonusie jest, są dukaty, a kwoty to dwa złote, główna cztery, pięćset, o, może główna będzie, wiadomo, marzenia, dwa złote, pięćset i pięćdziesiąt. Czyli niestety w tej zdrapce również nie ma nic, jeszcze tak spoglądam, patrzę. Zdrapa do przegranych, tu niech sobie leży. Teraz te takie mniejsze zdrapki. Zdrapka z numerem siódmym, druga pensja, szukam worka, worek nie mnoży, ale daje przypisaną wygraną, no i swoje wygrywające liczby. W zdrapce z numerem siedem to są jakie? dwadzieścia dziewięć. Kolejna to jest dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć i czternaście. I takich właśnie szukam, ale na worki też się nie obrażę. A ja zaczynam od oboka, bo to jest trzydzieści, następnie dwadzieścia jeden to jest kolejny obok.
Tutaj mam dwójkę, dwadzieścia siedem, szesnaście nie ma. Ósemki również trzydzieści pięć oboczek, trzydzieści dwa nie ma, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery nie ma. Zdrapa niestety idzie do tych przegranych. Jeszcze pozostałe dwie za piątkę. Gruby portfel, zdrapka z numerem dwudziestym czwartym. Poszukuję wygrywających liczb albo pliku, a plik daje przypisaną do niego kwotę. No w rubinowej tylko mnoży. Dobrze. Wygrywające liczby to są dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, jedenaście oraz siedemnastka. No, przydałoby się, żeby coś w końcu wpadło w tej drugiej części. A ja zaczynam od dwadzieścia pięć, następnie szóstka, trzydzieści pięć nie ma, dwadzieścia cztery, trzynastka, jeszcze pięć szans, mam trzydzieści cztery, która nie występuje, osiemnastka się pojawiła, oboczek, dwadzieścia osiem, kolejny oboczek, dziewiętnaście i dwadzieścia dwa oboczek. No niestety. I co? I już druż, ostatnia ta zdrapka po pięć złotych. Ale są jeszcze dwie po dyszku. dwadzieścia osiem, rubinowa, tak już powiedziałem, tutaj rubin mnoży. I ja poszukuję również swoich wygrywających liczb. A ja, co ja mam? Mam dwójeczkę, szesnaście. Nie przepadam za tymi za piątkę, ale już tak jak mówiłem, ostatnio nie wiem co brać, to wziąłem kilka tych za piątkę. dwa, szesnaście, trzydzieści jeden oraz trzynaście. A ja zaczynam od jedenastki, następnie jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, cztery, dwanaście, a gdzie to jest? Tutaj trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści, czekajcie, bo tutaj coś mi się to, drapak mi robi jakieś szkody. Nie, nie robił szkodów. trzydzieści siedem nie ma. Następnie dwadzieścia pięć nie ma. siedemnaście i trzydzieści pięć. No niestety, zdrapki za piątaka się w ogóle nie spisały, także ja nie mówię, że nie, ale że nie będę kupował. Ale dobra, teraz wezmę, a wezmę Maxi Casha na końcu zdrapię tą koralową. Zdrapka z numerem czwartym. Poszukuję pliku, daję czterdzieści złotych i swoich wygrywających liczb. A one jakie to są? A są pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć oraz szesnaście.
Zaczynam od czterdzieści siedem, kolejna to jest pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, jedenaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery. Raz tam dała stówkę, raz czterdzieści, a teraz już widzę, że uparciuch trzydzieści sześć, trzynaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć i jeszcze pięć szans. A jest pięćdziesiąt trzy, piętnaście nie ma, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć i trzydzieści siedem nie ma. Kontrolna. Dobra, nie będę szukał, bo nie ma co. No niestety niedobrze, niedobrze. Koralowa, trzymajcie kciuki. Ci, co oczywiście zostaną ze mną teraz przy tej zdrapce. Zdrapka z numerem dwudziestym pierwszym. No i co? I lecę. Lecę, lecę. A co ja mam? Pierwsze symbole to jest palma i rekin. Palma i rekin. Tutaj jest palma. Nie drapię ich zbyt często, więc wybaczcie, jak będę to robił troszeczkę koślawie. No i co, gdzie jest ten rekin? Tu jest rekin, który wygląda jak harfa. Ale widziałem, że ta zdrapka tam coś oddaje. No ale czy u mnie odda? Małpa i wulkan. Tutaj jest wulkan. Mam małpę. Jest tutaj małpa. Tutaj jest wulkan. A na dole czy coś jeszcze znajdę? No nie widzę ani małpy, ani wulkanu. Dobra, kolejne dwa to jest ośmiornica i skrzynia. Jest tutaj ośmiornica. Skrzynia tutaj nie widzę. Ośmi-, tu jest, to jest skrzynia, tak? Skrzynia. Na dole czy coś będzie? Ośmiornicy nie ma. I skrzyni też nie widzę. Chyba. <clears throat> Dobra, ostatni symbol w tej linii to jest symbol piłki. Charakterystyczny z Paradiso, więc tutaj nie powinno być problemów z odnalezieniem. Koło ratunkowe i shorty. No właśnie, piłki. Dobra, shorty, koło ratunkowe, rzuć ta koło ratunkowe. Tutaj jest koło. I jeszcze jest tutaj.
A na dole mam shorty. Nie widzę. Koła ratunkowego również nie widzę. No, zbyt mało się coś dzieje na, na dole, więc pewnie zaraz będą dawali te symbole. O, mam Neptuna i torbę. Jest tutaj Neptun. Torby tu nie widzę na razie. Tutaj Neptuna nie ma. Tutaj również nie ma, więc na dole muszą być jeszcze Neptun, torba i ich więcej nie ma. No, jest jak jest. Kolejne to żółw i perła. U góry nie ma ani żółwia. Nie, to jest perła. Dobra, to jest perła. Tutaj nie widzę żółwia ani perły. Tutaj mam żółwia, a na dole jest jeden mały zielony ninja i perły nie ma. Ostatni rząd, ostatnie szanse, ostatnie nadzieje. Chata i deska. Chata i deska. Tutaj, czy jest gdzieś chata? Jest deska za to. Tutaj chata, deska nie ma, więc tutaj muszą być chaty i są. Jest chata, chata, ale desek więcej nie ma. Ku końcowi się zbliżam. Wodolot i trójząb, no także Posejdon już ma cały zestaw. Wodolot i trójząb. Tu jest trójząb, jeszcze by mu się syrenka przydała. Wodolot i trójząb. Tu nie widzę. Tutaj to są wodoloty. Ok. Dalej nie ma i na dole są trójzęby. Są jeden i drugi, ale wodolotów za to nie ma. I ostatnie trzy symbole. To jest kotwica, arbuz. Kotwica i arbuz. Tutaj mam kotwicę, tutaj mam arbuza. Na dole jest... O, tutaj przegapiłem jeszcze tego trójząba. No dobra, ale więcej nie widzę. I ostatni symbol, ostatnia szansa. A jest, co tutaj jest? Jest słoneczko. Czy zaświeci słoneczko? No tu zaświeciło, ale to nic nie daje. No średnio, średnio ta zdrapka mi oddała. No właściwie nic. No dobra, sprawdzam kontrolne, nie prze, przedłużam, bo to co tutaj przedłużać. No z, ten, z tymi też mam problem, żeby się trafić. Kontrolne są różne. Także niestety, niestety robię podsumowanie, ale wyszło jak wyszło. Wszystkie zdrapki na drugiej części, które, które były, niestety przegrały. Nawet ich nie będę wyczytywał, bo szkoda. Jedynie co pewniak, który mi Patrycja kupiła, dał dwadzieścia złotych, także jakby to pomniejszyło troszeczkę stratę.
Jak powiedziałem, był tylko jedna była taka zdrapka kupiona. Dobrze, drodzy widzowie, jeżeli się podobało, nie wiem, co by się to miało podobać, bo zdrapki oddały jak oddały, ale ja nie mam wpływu na to. W każdym razie dziękuję Wam za to, że jesteście, że oglądaliście ten odcinek. Zachęcam do oglądania poprzednich, jak i przyszłych odcinków. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.